Ja siemanko, z tej strony Pilot, dzisiaj gram sobie w Farming Simulator dwadzieścia dwa i też witam wam w, w serii P G R i, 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 i też jedziemy takim fajnym, bo sobie mam taki rowerek fajny, który właśnie sobie jedziemy. Oczywiście na, na tej wsi już byłem, bo oj, bo to jest gospodarstwo mojego wujka, ja tam dalej mieszkałem. Oczywiście to będzie pokazanie gospodarstwa i też będziemy żniwa robić trochę. No i już jesteśmy, bo to chyba ten adres. Ja wszystko oczywiście mi pozwolił, bo powiedział, że będę mógł. Taki mamy fajny domek. Ale najpierw chodźmy do mamy. Co tutaj na wstępie mamy? Fajną B M K mamy. Jaka to jest? Chyba to jest pięćset dwadzieścia i coś takiego. Coś, co jeszcze? Coś a mam. No, zobaczmy najpierw to. O, tutaj wujek mi mówił przed śmiercią, że będzie jakąś kupywał nową kosiareczkę i chyba to jest ta Friedlanda. On wcześniej miał taką słabszą trochę. O, widzimy, że to jest na wstępie jakiś ciągnik. Ja, co to jest za ciągnik? Jakiś M T Z osiem dziewięć dwa. Zobaczmy sobie. O. Uuu, fajne. Fajnie wygląda. Wygląda, co tu można. A, okej, wejdziemy sobie do niego, bo otwarty, tak. E, e, tylko odpalimy. Nie ma kluczy, ale pewnie one są w domu. Coś tam spróbowałem odpalić jakoś, jakąś tam, no, to spinką, jak taką, bo coś tam, tam wziąłem od mamy, żeby mi dała. O, tutaj mamy jakiś siewnik, trochę chyba, trochę na taką trzydziestkę jak miał, tylko że go odmalował i no, na nową firmę zrobił. A, o, tutaj widzę, że mamy jakąś fajną też, fajny, fajny agregat. Chyba trzydzieści sześć metrów. Raz, mierzę to. No tak. Fajny głos. Może zobaczymy. Uuu, co tu mamy? Case sześć dwa dwa zero. Fajny X L. Wejdziemy do niego.
To zamknę. Odpalmy go. No dobrze. Widzę, że tu coś jest. Klucz. Przejedziemy tutaj, kręcimy. No fajne wszystko ma. Podobno. Widziałem też. Co tu mamy? Uuu, mi się właśnie takie Ursusy podobają. dziewięćset jedenaście też mi się bardzo podobają, ale to jest, to jest jakby ten sam, tylko że taki silniejszy i lepszy. Fajny. Zobaczę. Wejdźmy do niego. Odpalmy. Też mówił, że jakiś ciągnik kupi nowy. Te dwa na pewno nie, bo te te, te najdłużej, ten najdłużej ma. Miał. Oczywiście będą zmiany, będą jakieś wielkie John Deere. A tu co tu jest jakieś? To jest chyba ten nowy sześćdziesiąt dwa trzydzieści John Deere. Od, wejdźmy do niego. Już wszedłem. Odpalmy go. Tylko on był zamknięty, ale ja tam mam kluczem i dał. To jest nie do odpalania, bo ma taki jeden, miał taki jeden do, wiecie, do taki, takie ma tylko do zamykania, nie do odpalania. A tu co to jest? Jakaś przyczepa też mówił, że tam jakąś będzie miał. No fajna, bluza i się. Też mi zostawił parę pieniędzy przed śmiercią. Tutaj, o, już uschło pole. Widzę właśnie, że uschło. No, ale się wykosi to. To się nie zora, znaczy się w dzisiejszym odcinku trochę. Zrobimy jedną rajeczkę, żeby zobaczyć, jak się robi nimi, tymi traktorami. Dobra, no to idziemy. No to będziemy teraz robić to całe gospodarstwo, widzę. Dobra, to tak. Oczywiście też będą odcinki z modów, jakie mam, więc, więc subskrybujcie też kanał, żeby żadne odcinki was nie omijały. No to co, jedziemy najpierw tym Ursusem. Bardzo on mi się podoba.
Robimy tą rajeczkę. Tylko. Łotuj! Oczywiście niektóre maszyny są za małe, bo miał kupić trochę większe, ale wszystkie są dobre. Na te maszyny. Czekajcie. Zobaczymy. Dobra, podpinamy. Teraz pipówka widzę, że to jest. No, oczywiście zobaczmy, ile on... dziesięć, jedenaście tysięcy. jedenaście tysięcy osiemset. osiemset. O, nie. Poczekajcie, pozwólcie mi zobaczyć. Ale poczekajcie, bo chyba... No tak. Dobra, teraz pewnie wszystko działa. A dobra, robimy. Zaraz to wszystko robi. Yy, oczywiście robimy live. O, dobra, teraz pewnie wszystko działa. My już to po prostu mieć Kieruję. Dobra, już. Nie będzie żadnych świrowaniny rzeczy. I dobra, tutaj zapauzujemy i w kolejnym odcinku będziemy robić coś innego i może poznamy sąsiada. Trzymajcie się, cześć.